Hej, witam Cię na kanale Chodź na Słówko, w miejscu, gdzie możesz głęboko odetchnąć. Wejdź na chodźnasłówko.com i kup sobie, albo wiesz co, może po prostu wejdź na naszą stronę internetową i zobacz, co tam dla Ciebie mamy. A teraz przejdźmy do dzisiejszej medytacji. Może dopiero co się obudziłeś, a może właśnie kładziesz się spać. Bez względu na to, gdzie teraz jesteś, ta medytacja wdzięczności ukoi Twoje nerwy i pomoże Ci czerpać z życia więcej pozytywnej energii. Zacznij od znalezienia wygodnej pozycji, jeśli jeszcze w takiej nie jesteś, i zamknij oczy. Skieruj uwagę na oddech i poczuj, jak wraz z wdechem powietrze muska wnętrze Twojego nosa, a każdy wydech zabiera ze sobą odrobinę ciężaru i napięcia, sprawiając, że ciało staje się odrobinę lżejsze. Wdychaj powietrze nosem i wydychaj ustami. Niech zarówno wdech, jak i wydech trwają po około 4 sekundy. Nie muszą to być dokładnie 4 sekundy, mniej więcej. Poczuj, jak z każdym cyklem ciało staje się lżejsze i bardziej rozluźnione, a umysł trochę spokojniejszy. Wydłuż wdech i wydech do około 6 sekund.
Teraz przenieś uwagę na swoje serce. Wsłuchaj się w jego rytm. Zauważ, jak spowalnia wraz z oddechem. Jeśli masz na to ochotę, możesz położyć dłoń na klatce piersiowej. Poczuj ciepło wokół serca. Możesz sobie powiedzieć w myślach: dziękuję Ci, że bijesz bez ustanku. Zauważ, jak poczucie wdzięczności płynie z serca i wypełnia całe Twoje ciało. Pomyśl teraz przez chwilę. Za co jesteś najbardziej wdzięczny? Czy to twoi bliscy? Może to twoja sytuacja życiowa, jakieś przeżycie, a może miejsce, w którym teraz jesteś. Może to być cokolwiek, co przychodzi ci na myśl, gdy słyszysz słowo wdzięczność.
Skup się na tej rzeczy i powiedz sobie w myślach lub na głos: jestem za to wdzięczny lub jestem za to wdzięczna. Poczuj to w całym swoim ciele. Pomyśl o jednej osobie, która ostatnio wywołała uśmiech na twojej twarzy. Wyobraź to sobie bardzo wyraźnie. A teraz zobacz jej twarz i powiedz dziękuję. Zauważaj uczucia i wrażenia, które się pojawiają. Na koniec wyraź wdzięczność dla siebie za odwagę, którą okazałeś w trudnej chwili, za drobny sukces, który ostatnio osiągnąłeś, za wysiłek, który wkładasz w codzienność. Poczuj dumę i głęboką wdzięczność. Zauważaj, obserwuj wszystko to, co się w tobie dzieje. Gdy to poczucie wdzięczności rośnie, pozwól tej energii rozlać się szeroko po całym ciele.
Wyobraź sobie, jak ta energia rozświetla nie tylko twoje ciało, ale wszystko, co jest wokół ciebie. Spójrz teraz delikatnie w przyszłość. Pomyśl, za co możesz być wdzięcznym. Zobacz siebie pełnego spokoju, energii i sił. Zobacz to, jak jesteś wypoczęty, jak obdarowujesz uśmiechem siebie i wszystko, co cię otacza. Podziękuj za te chwile, zanim jeszcze się wydarzą. Pozwól teraz, by oddech wrócił do swojego naturalnego rytmu. Dziękuję Ci za dzisiejszą medytację. Możesz pozostać jeszcze w tym stanie, wrócić do swojego dnia, a może masz ochotę spróbować jeszcze jakiejś innej naszej medytacji. Znajdziesz ich tutaj całe mnóstwo. Wybieraj do woli. Dobrego dnia i do usłyszenia następnym razem.